Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w podsumowaniu tym razem nie tygodnia, a miesiąca. Trochę mnie tu nie było, konkretnie no jakieś trzy tygodnie, więc w związku z tym postanowiłem nie robić przerwy od po prostu podsumowań tygodnia i wrócić z podsumowaniem tygodnia, jak już będę miał czas na nagrywki, tylko postanowiłem zrobić dla Was podsumowanie miesiąca, zebrać wszystko to, co najważniejsze w tym miesiącu się działo i zrobić z tego jeden film. I faktycznie tak to wygląda. Zaraz przejdziemy do tego, jak będzie wyglądało to podsumowanie, ale teraz najważniejsze, bo dzisiaj jest prawdopodobnie trzydziestego listopada, jak to oglądacie, a jutro jest pierwszego grudnia. I co? I ITHardware startuje z kalendarzem adwentowym, e, gdzie rozdają codziennie, codziennie są konkursy i codziennie można coś wygrać. Ja personalnie jestem giga fanem tego, e, tego, tego kalendarza, tej inicjatywy. E, niestety albo stety jest to druga edycja, w której nie mogę wziąć udziału z tego względu, że już no, jestem częścią ITHardware, e, więc, e, więc po prostu nie biorę udziału, ale we wcześniejszych latach, we wszystkich brałem udział w tym, e, w tym wydarzeniu. Raz nawet udało mi się coś wygrać, więc no, to cieszy wtedy niesamowicie, jak się zgarnia nagrodę z tego konkursu. Fajne jest to, że jakby wygrana, jakby prosto jest wziąć udział w tym konkursie, to prawdopodobnie będą linki do Glemi, które trzeba wyklikać. W tym momencie ich jeszcze nie ma, ale tutaj już Wam zajawiam ten, ten pierwszy news, który o tym mówi. Jutro bądźcie czujni, zaczną się pojawiać codziennie, jak w kalendarzu adwentowym, konkursy na ITHardware. Bardzo Was zachęcam, bo tak jak mówię, sam osobiście jestem fanem tego typu inicjatywy i zawsze brałem udział, no teraz nie biorę, no byłoby to troszeczkę chamskie z mojej strony, jakbym brał w tym udział. Oczywiście wyniki, jeżeli chodzi o, o to losowanie przez Glemi, są losowe, więc potencjalnie mógłbym wy-, wygrać i wtedy no nie fajnie by to wyglądało. E, mamy też tu gwiazdkowy poradnik prezentowy, więc też możecie zajrzeć, jak ktoś zastanawia się, czym się zainspirować i co kupić na gwiazdkę. No to cóż, można się zainspirować, czy też na Mikołaja, czy pod choinkę, jak to tam będzie rozdawał swoje prezenty na święta. Ja Wam będę prawdopodobnie o tym przypominał w kolejnych podsumowaniach tygodnia przez cały grudzień, które już będą regularnie. A teraz przejdźmy do naszego podsumowania miesiąca i powiem Wam tak. No, w tym miesiącu <clears throat> w świecie technologii mamy trzy takie główne tematy. Pierwszym tematem to jest telenowela związana z Twitterem i Elonem Muskiem, więc o tym krótko. Druga telenowela to są topione złącza do R T X-ów z serii cztery tysiące.
to dwanaście, dwunastopinowe high power voltage złącze. Ja mówię P C I Express pięć kropka zero i chyba przy tym zostanę. Zasilane, zasilanie P C I Express pięć zero. No i cóż, jeszcze do tego mieliśmy premierę czterdzieści osiemdziesiąt i różne przeboje z nią związane. A poza tym kilka pomniejszych tematów. Jest tego grubo, około czterdziestu, więc już przechodzimy. No i tak jak mówię, pierwsze to był Elon. Elon od początku listopada wszedł do siedziby Twittera i zaczął robić, lekko mówiąc, no, mm, swoje porządki, żeby nie powiedzieć, podpalił dom uciech i zaczęło się dziać. E, Elon sam mówi o bankructwie. Twitter ma trzysta trzynaście miliardów dolarów długu i codziennie traci e, cztery miliony dolarów. To są jakieś astronomiczne kwoty. Ludzie e, się zwalniają z tego Twittera. E, pracownicy po tym, jak Elon ogłosił, że będą <clears throat> masowe zwolnienia, sami zaczęli się zwracać. Ponoć idzie to już setki, a nawet tysiące pracowników, więc grubo się dzieje w tej telenoweli. Ciekawe, co koniec końców z tego wyniknie. PlayStation pięć Slim ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli w przyszłym roku prawdopodobnie na święta, standardowo jak większość sprzętów zadebiutuje P S pięć w wersji Slim. No i cóż, powiem Wam szczerze, nie wiem, czy wyczekam do tego momentu z zakupem P S A pięć, bo bardzo bym chciał mieć P S A pięć. Na pewno Slimka będzie ciekawszym rozwiązaniem od tej podstawowej, z tego względu, że ma być poprawiony układ, em, czyli ten układ od A M D napędzający P S A. Prawdopodobnie w poprawionym procesie technologicznym T S M C zostanie wyprodukowany, przez to układ mm, cały chłodzenia, chip i to wszystko będzie mogło być mniejsze, stąd wersja Slim, ale też prawdopodobnie przy zachowaniu dobrych temperatur, lepszych niż w podstawowym układzie, lepszej kultury pracy. Miejmy nadzieję, że tak to będzie wyglądało, ale ja chyba wcześniej kupię zwykłego Playaka. Teraz troszeczkę negatywnych newsów, ponieważ T S M C podnosi ceny za proces trzech nanometrów. Co prawda jeszcze nie dotyczy to żadnych produktów z serii P C-owych dostępnych na rynku, bo jak wiecie, na razie wszyscy robią w pięciu nanometrach Nvidia, A M D, no i też Intel, jak coś robił T S M C, to w pięciu nanometrach. No ale już w przyszłym roku zaczną się jakieś produkcje w trzech nanometrach. Prawdopodobnie dopiero pod koniec roku, ponieważ na praktycznie cały dwa tysiące dwudziesty trzeci to Apple ma zarezerwowaną moc przerobową. No i cena skacze z szesnastu tysięcy za wafel w pięciu nanometrach do dwudziestu tysięcy za wafel w nanometrach trzech. A już dwukrotnie tańszy jest pro-, proces produkcyjny siedmiu nanometrów, który kosztuje dziesięć tysięcy za wafel. Więc można się spodziewać podwyżek cen, em, sprzętu w dwa tysiące dwudziestym czwartym. I zaraz wszyscy łapią się za głowę podwyżek, to co?
Ile to wszystko będzie kosztować? Nie wiem, zobaczymy, ale jak będę coś więcej wiedział, będę donosił. Koniec z tanimi pamięciami. Micron zmniejsza produkcję. No i jest to spowodowane tym, że ostatnio było dużo mowy o tym, że pamięci jest za dużo, że magazyny są pełne, więc pamięci będą tanieć. TrendForce, ja często Wam podaję tutaj informacje z TrendForce'a, między innymi na podsumowaniu tygodnia, wieszczył spadki cen pamięci, no i wszystkiego, co mniej więcej związane z pamięcią, więc poniekąd na przykład drożeje sprzęt, elektronika ze względu na to, że T S M C podnosi ceny, ale ze względu na to, że jest dużo pamięci flash, no to ceny mogą spaść, bo na przykład mamy ją wszędzie, nie mamy w telefonach, mamy w kartach graficznych, wszędzie, wszędzie, wszędzie absolutnie mamy e, pamięci. No i Micron doszedł do wniosku, że wydają na produkcję tyle samo, a nawet więcej, a z racji tego, że jest coraz więcej tego wszystkiego na rynku, no to nie zarabiają już tak dobrze. Obetnijmy w związku z tym produkcję, będziemy wydawać mniej na produkcję, a jednocześnie ceny wzrosną, więc będziemy zarabiać tyle samo albo więcej przy ponoszeniu niższych kosztów. No i tak to będzie prawdopodobnie wyglądało. No i sprzedaż kart graficznych zalicza dołek, najniższa sprzedaż od dziesięciu lat, jeżeli chodzi o dostawy kart graficznych. Dostarczono, no jak widzicie tutaj ten, ten wykres bierze nam od dwa tysiące czternastego roku całą pulę sprzedaży, ale ja już Wam mogę powiedzieć, że jest to od dwa tysiące dwunastego najniższy, najniższa dostawa kart graficznych, najniższa, najmniejsza ilość została dostarczona na rynek. Jak widzicie, tendencja nie jest wzięta z niczego, no bo tutaj mieliśmy kryzys koparkowy w dwa tysiące siedemnastym roku, gdzie też zabrakło kart graficznych. Był on bardzo, bardzo podobny do tego, który mieliśmy przez ostatnie dwa lata tutaj, ale jak widzicie tutaj ta dosta- dostępność czy też dostawy kart graficznych jakoś znacząco nie wzrosły. W dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym one były gigantyczne i też po tym całym kryzysie zaliczyliśmy gigantyczny spadek. Ten spadek niemalże jest analogiczny jak ten tutaj. Z szesnastu tysięcy na osiem daje nam to o, z szesnastu tyś-, z szesnastu na osiem to jest w milionach prawdopodobnie, więc liczmy w milionach, z szesnastu na osiem, teraz mamy zjazd ze trzynastu na sześć, więc jeżeli chodzi o takie wartości bezwzględne, bardzo podobna ilość. Jeżeli chodzi o procentowe, no to jest to większy spadek niż w dwa tysiące siedemnastym, ale coś czuję, że to jest dokładnie ten sam trend, ale mimo to na jakimś tam względnym poziomie z lat poprzednich, po tych spadkach w dwa tysiące siedemnastym te, ta ilość dostarczanych kart graficznych się em, jakby utrzymywała. Teraz jest ona niższa niż kiedykolwiek. Aczkolwiek tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym w kwartale drugim też była bardzo podobna ilość dostarczanych kart graficznych. E, czterdzieści osiemdziesiąt przetestowany. Mieliśmy przecieki o czterdzieści osiemdziesiąt w tym miesiącu z tego względu, że ta karta wchodziła oficjalnie do sprzedaży. Teraz jak już to oglądacie, to karta jest w sprzedaży, mamy oficjalne wyniki testów, ba, nawet ja na swoim kanale wrzuciłem aż dwa modele, przetestowałem czterdzieści osiemdziesiąt.
No i cóż, tak jak mówią kolejne newsy, niestety nie sprzedaje się ta karta za dobrze. Niestety dla Nvidii, dla nas to w sumie wszystko jedno, dla nas niestety jest wyceniona za wysoko. Z tego względu, że po prostu wycena na poziomie około ośmiu tysięcy złotych w dniu premiery, bo ona zaczęła drożeć. Drożeć troszeczkę po premierze, prawdopodobnie przez to, że skalperzy zaczęli wykupywać w nadziei na to, że ta karta będzie się tak sprzedawać jak czterdzieści dziewięćdziesiąt, jak karty w e, miesiącach poprzednich, ale jednak nie, karta się nie sprzedaje, ludzie nie chcą tej karty kupować. Nie ma już górników, a zwykli ludzie, użytkownicy jak ja czy ty, ziomeczku, no to my czekamy troszeczkę. siedem tysięcy, no to moim zdaniem już nie jest taka najgorsza cena za tę kartę graficzną, ale wszystkie takie modele ciekawsze, no to jest wydatek rzędu ośmiu i więcej tysięcy złotych. No i powoli zaczyna się nam rodzić w głowie pytanie, czy warto płacić osiem tysięcy z drobnymi za czterdzieści osiemdziesiąt, czy nie lepiej dopłacić do czterdzieści dziewięćdziesiąt, chociaż czterdzieści dziewięćdziesiąt mocno podrożały. Gdyby tak nie podrożały, no to już wydaje mi się, że czterdzieści osiemdziesiąt prawie w ogóle by się nie sprzedawało. No i co za tym idzie, <clears throat> powiem Wam, te karty zaczęły odrobinkę tanieć, ale tym prawdopodobnie już roz, rozłożeniem tego na czynniki pierwsze zajmę się w jakimś osobnym filmie u siebie na kanale. Fakt faktem jest taki, że jest to pierwsza karta od dawna, która nie została wykupiona od tak. czterdzieści dziewięćdziesiąt zostało wykupione, czterdzieści osiemdziesiąt się nie sprzedaje, a właściwie można powiedzieć, że no jest w takiej normalnej sytuacji, jak zawsze powinno być, czyli karta się sprzedaje w jakimś stopniu, ale cały czas są zapasy na sklepie, przez to ceny nie rosną. Wydaje nam się to czymś dziwnym, ale tak właśnie powinna wyglądać normalność. Nienormalna jest tylko trochę cena, za wysoko jest ta karta wyceniona i ludzie też czekają na R X serii siedem tysięcy, które mogłyby tutaj tą sytuację znacząco poprawić. A Nvidia już nawiasem mówiąc dostarczyła, dostarczyła sto tysięcy R T X-ów czterdzieści dziewięćdziesiąt, których w sklepach brakuje, a czterdzieści osiemdziesiąt dostarczyła tylko trzydzieści tysięcy i ich nie brakuje. Więc no, widać, że zainteresowanie, poziom zainteresowania między tymi kartami jest drastyczny. No i tutaj to, o czym Wam mówiłem, że już jest sprzedawany poniżej cen M S R P, nawet u nas w kraju poniżej siedmiu tysięcy złotych, nieznacznie, ale symbolicznie jednak już to coś dla rynku oznacza. Cóż, R X serii siedem tysięcy, tak jak mówiłem, ludzie, którzy chcieli kupić czterdzieści osiemdziesiąt, czekają na te karty, bo one właśnie mają być konkurencją dla czterdzieści osiemdziesiąt. Dla czterdzieści dziewięćdziesiąt po raz kolejny A M D konkurencji realnej nie ma.
czterdzieści dziewięćdziesiąt jest absolutnie poza zasięgiem, za to siedem tysięcy dziewięćset X T i X T X mogą mocno namieszać czterdzieści osiemdziesiąt cenami, bo są wycenione wstępnie świetnie. Zobaczymy, jaka będzie dostępność tych kart graficznych i jak to końcowo przełoży się na cenę. No i cóż, mamy pierwsze przecieki o czterdzieści sześćdziesiąt, o czterdzieści pięćdziesiąt, no i tak, czterdzieści sześćdziesiąt zaledwie dwadzieścia procent mocniejsze od trzydzieści sześćdziesiąt przy jednoczesnym wzroście ceny o dziesięć procent względem, em, trzydzieści sześćdziesiąt, co za tym idzie, no niemalże w tej samej cenie co poprzednik sprzed dwóch lat, yy, znaczy z wyższej cenie, ale w niemalże tej samej wydajności dostajemy jakąś tam nową kartę. No nie wiem, czy będzie to dobry wybór. Zwłaszcza jeżeli seria trzy tysiące troszeczkę potanieje, to wolałbym sobie darować to D L S S trzy, brać trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści sześćdziesiąt Ti, trzydzieści siedemdziesiąt Ti, e, które będą prawdopodobnie wydajniejsze od tej nowej czterdzieści sześćdziesiąt, a w podobnej cenie, tyle że bez D L S S trzy. No i karta ma pojawić się w przyszłym roku. E, tutaj, e, właśnie mowa jest o premierze, a mianowicie może ona się pojawić na targach C E S dwa tysiące dwudziestego trzeciego, które odbywają się w styczniu. No, mobilna czterdzieści pięćdziesiąt też została dostrzeżona, jeżeli chodzi o testy. No i na chwilę obecną całkiem nieźle się prezentuje, e, jeżeli chodzi o wzrost wydajności. No, mm, powiem Wam szczerze, ja jakoś bardzo na te mobilne czterdzieści pięćdziesiąt nie czekam. Natomiast jak widzicie w, tutaj w Puig Benchu uzyskała pięćdziesiąt siedem punktów, gdzie, e, czterdzieści, trzydzieści pięćdziesiąt uzyskała ich czterdzieści osiem kropka trzy. Daje nam to jakieś dwadzieścia procent, dobrze liczę? No, coś między piętnaście, szesnaście, siedemnaście procent wydajniejszą kartę graficzną. No, powiem Wam szczerze, nie będzie to jakaś szałowa, zmieniająca rynku premiera. czterdzieści osiemdziesiąt dwanaście gigabajtów oczywiście wróci jako czterdzieści siedemdziesiąt Ti, o tym Wam już kiedyś mówiłem. E, no i premiery możemy się spodziewać oczywiście w styczniu. Em, tak plus minus prawdopodobnie ta karta też zostanie zapowiedziana na targach C E S. Wydaje mi się, że tak jak Nvidia zrobiła podwójną premierę czterdzieści dziewięćdziesiąt, czterdzieści osiemdziesiąt, na zasadzie najpierw czterdzieści dziewięćdziesiąt, później czterdzieści osiemdziesiąt, podobnie zrobią w przypadku czterdzieści siedemdziesiąt Ti i czterdzieści sześćdziesiąt. E, być może pod koniec stycznia zobaczymy to czterdzieści siedemdziesiąt Ti, a w lutym zobaczymy czterdzieści sześćdziesiąt w takim miesięcznym odstępie. Natomiast na rynek wchodzi trzydzieści sześćdziesiąt Ti z G D D R sześć X, która ma już na dobre zastąpić zwykłą z G D D R sześć bez X-a. Zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie wydajnościowo. Ja powiem Wam szczerze, taką kartę od K F A dwa miałem na testach, testy przeprowadziłem, ale jeszcze wyników nie znam, bo to jest taki blind test, który ja robię. Zrobiłem testy trzydzieści sześćdziesiąt Ti z G D D R sześć X. Spakowałem, odesłałem i potem dosłownie to było w, w przeciągu, znaczy spakowałem i jeszcze nie odesłałem, ale y, od razu włożyłem moją trzydzieści sześćdziesiąt Ti i przeprowadziłem swoje testy. To wszystko było w ciągu jednego dnia, więc żadnych aktualizacji sterownika nie było. No i na chwilę obecną no nie widziałem spektakularnych różnic. Zobaczymy, jak to wyjdzie w podsumowaniu. Recka pewnie będzie za niedługo na moim kanale. Będąc przy targach C E S cały czas, chociaż mieliśmy chwilę przerwy, tą trzydzieści sześćdziesiąt, ale teraz będąc przy targach C E S, prawdopodobnie Intel na targach C E S też pokaże swoje procesory nowe, czyli procesory bez K, te, te takie bez możliwości podkręcania i też płyty główne z chipsetem B siedemset sześćdziesiąt. No i mamy też oficjalne obniżki cen Ryzenów pięć tysięcy i siedem tysięcy. No pięć tysięcy już fajnie wyglądają, to cały czas są fajne procesory, no ale siedem tysięcy ni-, niestety ze względu na bardzo drogą platformę cały czas kiepsko się sprzedaje. No i tutaj A M D obniża ceny. Natomiast ja już to mówiłem u siebie na kanale, problemem nie są ceny procesorów, bo one są całkiem dobrze wycenione. Problem jest w cenie całej platformy. Bardzo drogie płyty główne, do tego trzeba dokupić nietanie D D R pięć. No i się okazuje, że cała platforma przy nie jakimś spektakularnym wzroście wydajności oferuje spektakularny wzrost ceny. A zwłaszcza, że jeżeli chodzi o gry, można mieć Ryzena siedem pięć tysięcy osiemset X trzy D, który w grach zapewnia identyczną niemalże wydajność jak seria siedem tysięcy, a jest dużo, dużo tańszy, a sama platforma to już jest dużo, dużo, dużo tańsza. I co z tego, że A M D oficjalnie obniżyło ceny, jak w Polsce i tak już procesory M S R P, yy, jakby te procesory Ryzen serii siedem tysięcy sprzedają się w cenach niższych niż po tych obniżkach A M D, czyli już w polskich sklepach te ceny A M D serii siedem tysięcy i tak są niższe niż A M D zapowiedziało. Ale za to może Ryzen serii siedem tysięcy z trzy D Cache będą tutaj jakimś ratunkiem dla A M D. Takim przede wszystkim te, te procki mogą dostać niesamowitego kopa, jeżeli chodzi o em, wydajność w grach, bo już to widzieliśmy, że pamięci trzy D Cache dają niesamowite możliwości, jeżeli chodzi o gry i widzimy to na przykładzie pięć tysięcy osiemset X trzy D, więc seria siedem tysięcy, jeżeli by tutaj dostarczyli trzy modele, ale wstępnie mają być to dwa. Ryzeny dziewiątka nie mają dostać trzy D Cache'u. Dla mnie to jest zrozumiałe, bo moim zdaniem wszystkie procesory do ośmiu rdzeni to są procesory gamingowe, a wszystkie powyżej to są procesory już takie bardziej profesjonalne. No chyba że tak jak Intel, Intel do tego podchodzi tak, że on daje no te osiem rdzeni plus dodatkowe takie rdzenie słabe, żeby tych ośmiu rdzeni nic im nie przeszkadzało w renderowaniu jak najlepszej grafiki w grach. I też wychodzę z tego założenia, że i siódemka to jest jeszcze do gier, a i dziewiątka to już jest do takiej pracy, e, no, gry plus może e, praca profesjonalna. Oczywiście mogą zostać zapowiedziane już w styczniu na C E S-ie, ale kiedy dokładnie to się wydarzy, to będę Wam donosił, jeżeli dostaniemy takie informacje. Na pewno zadebiutują w przyszłym roku, w pierwszej połowie, ale w drugiej połowie mamy już dostać też A P U serii siedem tysięcy, więc to może być bardzo, bardzo ciekawe. No i teraz przechodzimy do drugiej telenoweli po telenoweli Muska, czyli palące się złącza. Problemem jest taki, że na początku była mowa o przejściówkach, że, że być może to producenci, któryś z producentów, bo jest ich dwóch, Nvidia to potwierdziła, dwóch producentów tych wtyczek, że któryś z tych producentów dał tutaj ciała, no i y, przez to niestety te wtyczki się topią. Ale wychodzi na to, że topią się też natywne złącza. Nvidia tutaj podjęła różne próby badania tego wszystkiego. No i wychodzi na to, że wina jest raczej po stronie użytkowników. Z tego względu, że to głównym powodem ma być nieprawidłowo wpięta wtyczka. Nie do końca, zbyt duża przerwa, za duże prądy i to kończy się generowaniem wysokiej temperatury. Na przykład tutaj nie jest dokładnie wpięta i to się kończy takimi rezultatami. Powiem Wam tak, nie tylko Nvidia tak twierdzi, bo Gamer Nexus też tak twierdzi. Ja mam z tyłu tutaj czterdzieści osiemdziesiąt zasilaną z tego złącza, ale wydaje mi się, że czterdzieści osiemdziesiąt raczej takiego problemu nie będzie generować z tego względu, że on tam jest sto watów mniej na tej złączce niż w czterdzieści dziewięćdziesiąt, więc problem raczej głównie dotyczy czterdzieści dziewięćdziesiąt. Ale Gamer Nexus też doszedł do takiego wniosku, że raczej w większości przypadków jest to wina złego wpięcia wtyczki. Mm, albo jakichś ciał obcych też, które się tam mogą znaleźć. E, koniec końców, no, udało się mu tylko jedną wtyczkę stopić i efektem tego stopienia było właśnie błędne podłączenie. W innych scenariuszach, gdzie było to tyle testowane w laboratorium, to jak widzicie, to wygląda jak zdjęcie z jakiegoś rentgenu, jak wygląda, a chyba że jest to jakiś przekrój, ale wydaje mi się, że jest to rentgen tej, tej wtyczki, że albo jakieś inne prześwietlenie, że jednak w większości niestety wina leży po złej, yy, jakby winą jest złe wpięcie wtyczki. No sam, jakby sama ilość uszkodzonych kabli nie jest jeszcze duża, bo jest to około pół procenta czy procent. No to jest, to nie jest też mało. sto tysięcy kart mówiliśmy, że Nvidia dostarczyła, więc procent z tego wszystkiego, szybka matma, to będzie tysiąc, tak? tysiąc kart, więc to jest dosyć dużo, chyba że mówimy tutaj o procencie z przejściówek, no to wtedy, wtedy jest to jeszcze mniej, bo na pewno część osób korzysta z dedykowanego złącza, tak jak ja, do karty graficznej, a nie z przejściówki. No i plus jest to dość młody produkt na rynku, więc ten problem może się jeszcze uwypuklić w dalszym czasie.
Na pewno nie jest to dobre, pomimo, pomimo tego, że może być jakieś złe wpięcie czy coś takiego, że ta wtyczka jest takim newralgicznym punktem. Mówimy tu o problemach, które są dwa trzy miesiące po premierze, a te karty mają działać kilka ładnych lat pod często tak dużymi obciążeniami. No dobra, porzucamy to i przechodzimy do gier, bo C D Projekt ujawnił, e, kiedy, e, kiedy, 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 kiedy premiera e, poprawionego Wiedźmina, czyli tej next-genowej wersji, a mianowicie czternastego grudnia za darmo każdy dostanie aktualizację do next-genowego Wiedźmina. No i cóż, sam C D Projekt e, pokazał takiego poprawionego Wiedźmina. Powiem Wam szczerze, nie wiem, nie zadziała mi prawdopodobnie ten filmik z tego względu, że lecę na internecie z telefonu, ale to jest historia na zupełnie inny, inny film. E, tak czy inaczej możecie sobie te gameplaye pooglądać. Powiem Wam szczerze tak, spodziewałem się troszeczkę więcej, ale i tak będę się z tego cieszył, co dostaniemy. Remake Wiedźmina z dużą zmianą w stosunku do oryginału, a mianowicie remake Wiedźmina może dostać otwarty świat. Ja o tym mówiłem na swoim kanale Technokrata Games, że moim zdaniem po przejściu na Unreal Engine pięć pozostanie przy takiej liniowości, jaką, jaka była w Wiedźminie jeden, będzie nienaturalne, będzie wyglądać jeszcze bardziej sztucznie niż ta liniowość, która była w jedynce tej oryginalnej, starej z dwa tysiące siódmego roku. Tamta liniowość no, była w tamtych czasach jakaś naturalna, w dzisiejszych przy tego typu grafice też by była, ale w grze zrobionej w Unrealu z tą taką już bardzo mocno realistyczną grafiką, tworzenie jakichś sztucznych barier, sztucznych rzeczy nie do przejścia, żeby to było liniowe, będzie bardzo nienaturalne. No i moim zdaniem ta gra zdecydowanie powinna dostać otwarty świat i rzekomo tak ma się stać. Może to będzie taki półotwarty świat jak w Wiedźminie dwójce, ale na pewno nie tak zamknięty jak w oryginalnej jedynce. Microsoft też się wygadał co do daty premiery G T A sześć, ponieważ, no, jak wiecie, przejmują Activision Blizzard i w związku z tym, e, no, wiele raportów muszą składać do różnych organów zajmujących się, e, takimi antymonopolowymi, e, transakcjami. No i oni mówią, że tutaj premiera w jednym z takich raportów G T A sześć ma nastąpić w dwa tysiące dwudziestym czwartym, co byłoby całkiem realną datą, patrząc na te przecieki, które mieliśmy kiedyś, taki giga wyciek z G T A sześć, na wszystkie przewidywania, o których mówiliśmy. dwa tysiące dwudziesty czwarty to całkiem prawdopodobna data. A na koniec wisienka na torcie. Polacy na Kickstarterze uzbierali grubo ponad dwa miliony dolarów na planszówkę Heroesów trzy. Legendarnych Heroesów, kochanych w naszym kraju, kochanych tak bardzo jak Gothic. W sumie nie wiem, jakie są. Dajcie znać, dajcie znać w komentarzu, jak ktoś już to obejrzał do tego momentu, jakie są takie najbardziej epickie gry, które są kochane u nas w kraju. Bo na pewno wiem, że jest to Gothic, bezsprzecznie, Heroesy, bezsprzecznie. Wiadomo, jest też C S, e, LOL, Wydaje mi się, że nie ma takiej bardzo głębokiej historii. Jest to stosunkowo nowa gra, na przykład z porównaniem do Gothica czy do Heroesów. Natomiast e, no, na pewno te gry bardzo, bardzo, przynajmniej u mnie, mocno zapadają w pamięć e, i są takimi no, oldschoolowymi grami, do których się z chęcią wraca zawsze i nigdy się jeszcze nie starzeją. Więc dajcie znać jeszcze, jakie według Was są takie gry, takie, do których można wrócić teraz i cały czas jest git. E, Albo jakie dla Was były takie symboliczne gry, które czujecie, że były mocne w całym kraju, że niemal wszyscy w to w pewnym momencie grali. To by było tyle na dzisiaj. Bardzo długie podsumowanie, ale jak na to, że podsumowanie miesiąca, to moim zdaniem nie aż tak długie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się w przyszłym tygodniu w podsumowaniu tygodnia. Zachęcam Was jeszcze raz do tego, o czym mówiłem na samym początku. Konkurs adwentowy dwa tysiące dwudziesty drugi z ITHardware. Czas zacząć. On startuje od jutra. Jak to dzisiaj oglądacie, to jutro stay tuned i bierzcie udział codziennie, a później chwalcie się w komentarzach, kto z Was wygrał. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Życzę oczywiście miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. No i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!